Mhm.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy dzisiaj w szkole, w Zespole Szkół Kreowania Wizerunku. Mam przyjemność porozmawiać z, z panią dyrektor, panią Iwoną Wirkus-Romanowską. Wasza szkoła zaangażowała się bardzo mocno w, w ten projekt pokazu mody, charytatywnego pokazu mody. Co konkretnie będziecie tam robić?
Zostaliśmy zaproszeni do y, przygotowania fryzur dla wszystkich modelek, które będą występowały w projekcie. E, podobno dużo, tak, tych osób.
Podobno.
E, zaproponowali, żeby było od nas sporo uczniów i rzeczywiście uczniowie bardzo chętnie do tego pokazu zgłosili się jako wolontariusze, bo oczywiście wszystko jest, wszystko jest tutaj w wolontariacie.
Bo wszyscy pracujemy na, na ten wieczór sobotni. Proszę mi powiedzieć mi, bo z, z waszej szkoły wychodzi mnóstwo świetnych specjalistów krawcowych, tak? Krawców, odzieżowców, projektantów mody.
Odzieżowców. Mhm.
Czy może Pani opowiedzieć troszkę o tym?
Mhm. Oczywiście. Jesteśmy zespołem szkół kreowania wizerunku, czyli jesteśmy tak naprawdę szkołą, która kształci w zawodach kreatywnych i są to odzieżowcy, styliści, fotografowie, fryzjerzy.
Mhm.
Zarówno w branżowej szkole, jak i w technikum. Więc rzeczywiście uczniowie nabywają umiejętności zawodowe stricte w zawodach kreatywnych, takie, które, które dają im szansę na rynku zawodowym.
Super. Bo muszę Państwu powiedzieć, że widziałem tylko kilkukrotnie fryzjerów na pokazach mody, w których miałem okazję uczestniczyć. To są bardzo świetni fachowcy. Zresztą macie też w, w swoim dorobku konkursy, prawda? W, osiągnięcia, ci, ci uczniowie osiągnęli bardzo fajne już rezultaty i w projektowaniu mody, i we fryzjerstwie, prawda?
Tak, rzeczywiście. Mamy, możemy się pochwalić bardzo dużymi sukcesami i to jest zarówno na polu tutaj krajowym, jak i międzynarodowym.
Super.
Mamy reprezentanta Polski w, we fryzjerstwie World Skills Budapeszt dwa tysiące osiemnaście.
Super.
Mamy tutaj świetnych projektantów, którzy wyszli spod naszych skrzydeł i rzeczywiście też osiągają bardzo duże, bardzo duże sukcesy.
Widziałem, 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 miałem okazję zobaczyć.
Projektują samodzielnie albo biorą udział w różnego rodzaju konkursach, na przykład Fashion Awards czy Project Runway, tak, tak rozpoznawalne, od tego właściwie można powiedzieć się wszystko zaczęło.
Super, świetnie.
Ale również jesteśmy organizatorami ogólnopolskiego konkursu, który się cieszy rokrocznie bardzo dużym zainteresowaniem. To są konkursy o bursztynową igłę, bursztynowy grzebień, bursztynową pomadkę, czyli mamy fryzjerstwo, odzieżownictwo i makijaż.
Genialnie. Proszę Państwa, tu się naprawdę dużo dzieje w tej szkole. Zachęcam młodych ludzi do składania papieru, prawda, w przyszłym roku, bo tu, bo tu, bo w tym roku otworzyliście zupełnie nowy kierunek obuwniczy, tak?
Zapraszamy.
Czy projektowania?
Chcieliśmy otworzyć, chcieliśmy otworzyć, niestety zainteresowanie w tym roku jeszcze nie było tak duże, jak, jakbyśmy chcieli i nie udało nam się utworzyć klasy, ale może w przyszłym roku.
Chcieliście? Okej. Okej, super. Proszę Państwa, Wszyscy zapominamy, kto jest szewcem, ale są też potrzebni projektanci tego obuwia, twórcy tego obuwia, w którym zresztą mamy ich pewno mnóstwo.
Tak.
Czyli już w sobotę dwudziestego ósmego września w sali plenum na ulicy Elektryków będziecie Państwo wraz z uczniami y, przygotować modelki, dość sporo tych modelek na pokaz charytatywny Aż Sobie Zazdroszczę.
Tak.
Proszę Państwa, pozdrawiamy ze szkoły, ze, z zespołu Szkół Kreowania Wizerunku.
Szkół kreowania wizerunku. Mhm.
Pani dyrektor Iwona
Wirkus-Romanowska, bardzo miło.
Rafał Patok. Do zobaczenia w sobotę.
Do zobaczenia.